Wszyscy chcą przed tobą to ukryć, ale ja i tak ci to powiem.
Ludzie nie chcą od ciebie niczego kupować, bo kompletnie nie wierzą w twoją usługę.
Całe szczęście mam dla ciebie trzy rady, o których kilka dni temu powiedział Wilk z Wall Street, a ja wykorzystuję je od ponad roku na kontach moich klientek. I pomogą ci one zrozumieć, jak działa sprzedaż, a ostatnia rada jest najważniejsza. Po pierwsze, klient musi zrozumieć, że twoja usługa realnie rozwiązuje jego problem i dlatego jest warta swojej ceny. Więc musisz mu najpierw pokazać, jak twoja usługa realnie już zmieniła czyjeś życie. Po drugie, klientka musi cię polubić i ci zaufać, więc pokaż, że jesteś człowiekiem, zacznij mówić do kamery i powiedz, jaką drogę przeszłaś, żeby być w miejscu, w którym jesteś. I po trzecie, to twoja marka. Klientka musi wiedzieć, że stoi za tobą coś pewnego, więc pokaż opinię innych, a jeśli ich nie masz, bo na przykład nie masz na to czasu, to sama musisz stworzyć narrację swoich sukcesów. Dlatego zamiast wrzucać losowe filmiki i modlić się, że pomoże ci algorytm, pamiętaj o tych trzech krokach, a jeśli chcesz konkretne schematy, to przygotowałem dla ciebie dziesięć schematów gotowych rolek, które zawierają wszystkie te elementy, o których wspomniałem.